Dobra. Zaczynaję. Cześć wszystkim. Yy, mamy niedzielę, ale wy to pewnie zobaczycie w czwartek, albo wtorek, albo środę. Szczerze nie wiem. Nie, w środę na pewno nie, bo w środę będzie typowy Mati. No, a dzisiaj zapraszam na ekscytujący i pełen w ogóle postrzałów, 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 wybuchów i wszystkiego nowy Q and A, w którym będziemy gadać o... Będziemy odpowiadać, znaczy ja, ja będę odpowiadał na wasze pytania. No, także bez zbędnego przedłużania. Oczywiście standardowo na samym początku zapraszam na facebookową grupę Ansemone Matiego, która jest tak świetna, że w ogóle lepszej nie znajdziecie. Jedziemy z pytaniami. Wer zero jeden, pokaż rysunki. Przygotowałem się wcześniej, no kurde. E, w ogóle nie wiem, no, będę wam pokazywał, tak? Ale tylko kilka wam pokażę, żeby, żeby was nie zanudzić. Jakiś tam Thor, jakiś Miley Cyrus, Jared Leto jako Joker, Weird Al. Mam nadzieję, że to będzie widać w ogóle. Ten, no, Justin Timberlake. Widać? Chyba widać. Mam nadzieję. Kurwa, tak się nie, tak nie mogę pokazywać. Pokażę wam jeszcze kilka i koniec. Ta, Emma Watson z Harry'ego Pottera. Zaraz mi to wszystko spierdoli. Jakaś sowa, Robin Williams, jakiś Combine, Kurt. No i tak dalej. I wszystkie ogólnie możecie oglądać na tym, na moim Instagramie. Link w opisie. Pewnie tutaj się teraz pojawi jakiś zajebisty napis. Albo pewnie będzie Arial Black. Ogólnie no, Instagram kropka com slash lapin. Lapin to z francuskiego królik. Chcecie wiedzieć dlaczego, to oczywiście musicie zapytać. Co rysujesz? Hajsiasty Uzbekistańczyk. Tak jak właśnie przed chwilą pokazałem, rysuję dosłownie wszystko. Znaczy, staram się. Ech, tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, kredkami, znaczy nie kredkami, kredkami mi średnio wychodzi. Ogólnie najczęściej rysuję ołówkami, cienkopisami, e, farbami zacząłem olejnymi malować, e, węglami, sprayami bardzo lubię. No, także jakoś to wychodzi. Królowa Crash. Um, mi się podoba Q and A Diamonds trzynaście. Bardzo się cieszę. X D OK nareszcie. Mm. Amy zero zero. Nad jakimi studiami myślałeś oprócz pedagogiki, na której chyba teraz jesteś? Tak, jestem teraz na pedagogice. E, na samym początku myślałem, że pójdę na, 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 na dziennikarstwo. Ale jakoś e, okazało się, że to dziennikarstwo, że dziennik, dobra, że dziennikarstwa nie ma w Ciechanowie i że jakoś brak mi funduszy na studiowanie poza swoim miastem, no i poza, pozostała ta pedagogika. W ogóle to była taka fajna sprawa, że na samym początku podchodziłem do tego, do tej, do tego kierunku tak bardzo sceptycznie, że to będzie nuda, że to jest zupełnie nie dla mnie.
A później jakoś byłem na mieście, wracałem z, ze szkoły, jeszcze byłem w technikum yy, i idąc do domu mijałem jakąś tam bibliotekę. Bibliotekę? Tak, bibliotekę. I były otwarte drzwi, bo to były te upały i tak dalej. I siedziały dzieciaki i siedziała jakaś pani właśnie z biblioteki albo jakaś przedszkolanka, która czytała tym dzieciakom wszystkim jakąś tam bajkę. I te wszystkie dzieciaki były takie na maksa zajarane, wiecie, o co chodzi. I wtedy sobie pomyślałem, kurde, może to nie będzie takie złe. W sumie fajnie by było choć jakiejś części, bo wiadomo, że nie wszystkim, ale jakiejś części może wpoić jakieś dobre wartości, może coś mi się uda. Jeśli będę miał kontakt z dziećmi, no pewnie będę miał, bo już od następnego tygodnia zaczynam poprawki. Znaczy od tego tygodnia, bo już obejrzycie ten film właśnie w tym tygodniu, to już od tego tygodnia zaczynam praktyki. Bo ktoś nagrywa? Nie nagrywało się. No, także dopiero teraz będzie lepszy dźwięk, wybaczcie mi, ale mam nadzieję, że nie będziecie mieli za złe. No, kurwa, jestem głupi, ale no, <laughs> przepraszam was bardzo. No, także myślę, że będzie w porządku. Ile jest nagrywania? cztery minuty. Dobra, cztery minuty to myślę, że ten wytrzymacie ze słabszym dźwiękiem. Znaczy, nawet nie będzie słabszy, tylko będzie taki po prostu normalny, tak jak jest w moich normalnych vlogach. A teraz będę, będę głodł przez mikrofon, ja. Multi Albi dwa tysiące dwa. Twój ulubiony kolor? Kiedyś, nie, nie wiem, niebieski chyba. Czarny. W czarny, w czarny się najbardziej lubię ubierać. Jestem emo. Nie jestem. E, Hadri X D. Ile to pi razy drzwi? Zaraz zobaczymy. E, pi razy drzwi. Weźmiemy jakieś wymiary drzwi. Jakieś na pewno znajdziemy, nie? Wymiary drzwi. E, wymiar skrzydła. Czekajcie. dwa metry na osiemdziesiąt. Moment. Yy, pira, yy, czyli będzie dwa, dwa tysiące dodać czy razy? Chyba razy, nie? Pole prostokąta. A razy B czy A plus B? Kurwa, nie oceniajcie mnie. A razy B, dobrze myślałem. E, dobra, no to jedziemy. E, osiemdziesiąt centymetrów razy dwieście centymetrów, czyli wymiary podstawowe drzwi powiedzmy, to jest szesnaście tysięcy centymetrów.
Tak? Yy, I teraz to są wymiary drzwi, więc teraz to raz, razy trzy przecinek jeden cztery, czyli pi, to jest pięćdziesiąt tysięcy dwieście czterdzieści centymetrów. Pi razy drzwi to pięćdziesiąt tysięcy dwieście czterdzieści centymetrów. W zależności od rozmiaru drzwi to ta, ten wynik będzie się różnił, ale tak masz tak poglądowo. E, Multi Albi dwa Hadri X D. E, dobry Channel T V, szacunek dla kurwa masła oddany, winszuję. Bardzo dobrze. E, leśna dziewczyna. Jaka była najwspanialsza rzecz, którą ktoś dla ciebie zrobił? To jest cholera trudne pytanie. Naprawdę trudne. Bo jako, jak nie to, żebym się przechwalał i że, że mówił, o, ja to jestem kurwa, kim ja to nie jestem i tak dalej. Tylko jeśli bym miał powiedzieć, co dla kogoś zrobiłem, no to byłoby, bym mógł to zrobić z łatwością. No bo codziennie jakoś staram się, wiecie, komuś pomóc, dać uśmiech chociaż, porozmawiać, ulżyć i tak dalej. Co, kto, co ktoś zrobił dla mnie? Rodzice, bo mnie wychowali. Yy, o Boże, ale tak, tak, tak coś innego, tak, tak, tak nienaturalnego jak wychowanie. Pierwsza rzecz, jaka mi teraz przyszła do głowy, to, yy, to to, to, co się tutaj dzieje. osiemnastego czerwiec dwa tysiące trzynastego, czyli trzy lata temu, jak Gix, mój kumpel dobry, którego wtedy w ogóle nie znałem, yy, przenocował mnie na koncert Green Day'a. To było moje największe marzenie, być na koncercie Green Day'a, a on mi, yy, on mi to ułatwił. Przenocował typa, który przyjechał w pofarbowanych włosach z koszulką z napisem idiota i strzałką w górę. Także na pewno znalazłoby się więcej rzeczy, więcej rzeczy, które ktoś dla mnie zrobił były, i były niesamowicie dobre, ale to jest taka pierwsza rzecz, która w ogóle przyszła mi do głowy. Także, a podobno chyba te pierwsze myśli są najlepsze, także myślę, że myślę, myślę, że tak. Oczywiście pozdrawiam Gigsa serdecznie. E, no, na pewno się jeszcze zobaczymy. M. missus Gillette, Mati, co ty studiujesz? Tak jak przed chwilą powiedziałem, studiuję pedagogikę. Jako że wspomniałem przed chwilą, ja, jak, jak, jak miałem, jak, jak myślałem o tej pedagogice, zanim poszedłem, to może teraz jak mi się studiuje. Na pedagogice jest naprawdę fajnie. Myślałem, że będzie beznadziejnie, ale są takie działy jak właśnie filozofia, psychologia, yy, jakaś tam socjologia i tak dalej. To jest naprawdę fajne. Jakaś tam teraz będę szedł na specjalizację logopedię, bo mam podobno dobry głos. No, także myślę, że będzie to bardzo ciekawe. A poza tym uczyć dzieciaki dobrej wymowy, myślę, że będzie spoko. Znaczy, nie chcę pracować w tym, w tym kierunku, ale nie wiem, co mi życie przyniesie. I <laughs> jeśli będę musiał to robić, to nie wiem, to, to myślę, że, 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 że nie będzie jakoś źle chyba. Dawid Ron z Rivi.
E, oglądasz anime. Co o tym myślisz? Pozdro dziku. <laughs> Pozdro dziku. E, anime nie oglądam. Oglądałem kiedyś e, Yu-Gi-Oh! Bo było na Polsacie. Oglądałem Króla Szamanów. Naruto nigdy nie oglądałem i oglądałem jeszcze Dragon Balla. Jeszcze leciał na R T L siedem? siedem. Co o tym myślę? Kurde, no... Jeśli powiem kreskówka jak każda inna, to... to mangowicze i animowicze mnie po prostu zapierdolą. Bo jest przecież różnica. Ale bajka też nie mogę powiedzieć, ale dobrze, pokuszę się o to. Jest to kreskówka jak każda inna. Jeśli to komuś to odpowiada, no to jak najbardziej niech to ogląda. Ja tam powiedzmy, że się tym nie jaram, ale jeśli czasem na Akcji N chyba, czasem zobaczę, że jest właśnie Dragon Ball, jak, jakiś tam odcinek, no to chętnie zawsze obejrzę, bo to jest taki jednak powrót, taki sentyment mam do tego wszystkiego. Także Dragon Ball na propsie, co do reszty się nie wypowiadam, bo no bo nie oglądam i nigdy nie miałem z tym styczności. Eee... Magdalena Pruchniewska, L G rozjebany. Nie wiem, o co z tym chodzi, więc napisz, bo po prostu się zastanawiam fest. Eee, Niktaleco albo Niktaleko. Eee, ja zawsze, haha, he, he, ja zawsze po szkole oglądam twoje filmiki, jesteś ze mnie dumny? Oczywiście, że tak. Mm. O. Peekaboo. Mam dziwne podejście do depresji, w cudzysłowie. Pamiętajcie, w cudzysłowie, nie w cudzysłowiu. W dupie, nie w dupiu. Dla mnie depresja nie istnieje. Jest to tylko oznaka słabego, słabego ogniwa w społeczeństwie. Ciekawi mnie, co ty o tym myślisz, a i jakich poglądów politycznych jesteś? Może coś mieszanego. Co do pierwszego pytania, co do depresji. dwanaście minut, zaraz się skończy nagrywanie. Co do depresji, Boże, tu się, tu się nagrywa. Co do depresji. <coughs> Czy to jest oznaka słabego ogniwa w społeczeństwie? Kurde. To jest na pewno... To jest... Depresja to jest chyba... Znaczy, depresja to jest stan, do którego doprowadza ciągły, ciągłe negatywne emocje jakieś. Nie radzimy sobie z czymś, a do tego jeszcze dopierdala nam coś albo ktoś innych jeszcze spraw, z którymi sobie po prostu nie radzimy. Czy to jest... Kurde, no w każdym z nas coś czasem pęka, prawda? Nie można być ciągle twardzielem. I jeśli ten smutek albo ten płacz przerodzi się w takie coś, że będzie to trwało dniami, a nawet tygodniami, a nawet miesiącami, skończyło się nagrywanie, ale już wracamy, no to Nie jestem za tym, żeby od razu iść do psychologa, bo można sobie na pewno z tym jakoś poradzić. Ma się przecież przyjaciół, rodzinę, na których, na których można polegać, a przynajmniej powinno się na, na nich polegać. Powinno się móc na nich polegać. E, także wiem, że, wiem, że o tym vloga na pewno chcę zrobić, takiego dłuższego. Wiem, że to nie jest na pewno jakieś wymyślone coś przez kogoś. To jest po prostu słabość, która ciągnie się przez jakiś dłuższy okres i, i ciężko się nam, nam z tym uporać. To nie jest problem, tylko właśnie depresja. No. Pogłębiony stan problemowy i czymś, czymś sobie nie radzimy. Jakich poglądów jesteś? Może coś mieszanego. Okazuje się, że jestem prawakiem. Tak, jestem, jestem chyba prawakiem. Bo jak patrzyłem tam, są takie testy, ankiety, kim, za kim się jest, kim się jest, to na pewno to jak najdalej mi od lewaka. E, no. Teraz mógłbym wejść na tematy małżeństwa homoseksualnych, małżeństw homoseksualnych, adoptowanie dzieci, ale o tym mogę, o tym nakręcę vloga, a jeśli chcecie w ogóle jeszcze się o, o to dopytać, to możecie dopytać oczywiście, oczywiście w komentarzach, a w następnym Q and A poruszę również ten temat. <clears throat> Nick Daleko. Zbliżamy się do końca, także teraz przejdę do takich innych pytań, żeby na koniec zostawić te dłuższe. Nick Daleko, będzie jeszcze jakiś konkurs? Myślę, że będzie. Tamten z serii Marvelowej niestety jakoś nie wypalił. Myślałem, że będzie większy odbiór, także no poczekamy. Jak, jak będzie trochę więcej widzów, to myślę, że, <coughs> że znowu będę robił konkursy. Rosemary Flower Watcher. Jak myślisz, jaki jest procent szans, że Green Day przyjedzie w tym roku do Polski? Pytam, bo w tym roku nagrywają nowy album i mogą nie przyjechać. Co do koncertów Green Day'a, no kurde, oczywiście mam nadzieję. Na jesieni ma być nowy album, jaram się możliwie. No i <laughs> no mam nadzieję, że przyjadą. Wiem, że teraz jeśli nawet nie przyjadę do Polski, to pojadę do Czech czy do Niemiec z ekipą z Green Day Poland na pewno, bo będą jakieś organizowane tam wyjazdy. Także nawet jeśli do nas nie przyjadą, to i tak ich zobaczę. O tak. Doktor G. Jakie zachowania, nawyki, formy rozrywki, interakcji międzyludzkiej, metody spędzania wolnego czasu, które występują obecnie, zlikwidowałbyś na rzecz przywrócenia tych z lat dziewięćdziesiątych i początków dwutysięcznych lat? Wymień jakich. Kurwa mać, stary. Ale ostatnio właśnie poprosiłem na grupie Ancymona Matiego e, o, o zadanie jakiegoś, jakiegoś pytania takiego, na którym mógłbym trochę pogadać. No i właśnie doktor G należy do tej grupy i jak zwykle mnie nie zawiódł. <clears throat> Wybaczcie, jestem jeszcze trochę chory.
E, jakie zachowania? Na pewno bym wyjebał komputery i telefony, szczególnie młodym dzieciom. I co jeszcze? Papierosy. Denerwują mnie, jak, jak dwunastolatkowie jarają. Na co bym to zamienił? Na chowanego, na podchody, na piłkę nożną. Wiesz, wiesz co jest cholernie przykre? Chociaż nie. Jak teraz czasem wyglądam na, wy, wyglądam na, za, na zewnątrz? Patrzę za okno. Jak teraz czasem patrzę za okno, to widzę, jak dzieciaki bawią się w podchody i jak wychodzę na przykład do Biedronki czy do jakiegoś sklepu, to są te strzałki. Także jestem bardzo po prostu dumny, sentyment, łezka się wokół kręci i już zaczynam się wzruszać. Żartuję. Ale naprawdę smutne jest to, że mm, kiedyś były boiska, nie było żadnych orlików. Boiska były wykopane, dziurawe, bramki były zrobione z dwóch plecaków i tak dalej. I albo te metalowe takie były bez żadnych siatek i zawsze się czekało, aż starsi zejdą, że można było pograć. Teraz są orliki i te kauczukowe boiska, czy tam gumowe, czy jak ktoś tam zwie, i świecą pustkami. I to jest cholernie przykre. Oczywiście nie zawsze, bo, bo coraz częściej widzę, bo coraz częściej widzę, że, że jednak pojawiają się tam ludzie, ogólnie nastolatkowie, dzieciaki, ale smutna, smutna prawda jest taka, że to wszystko, że większość, większość tych nastolatków woli siedzieć przed kompem, grać w C S a i pierdolić, że twoja stara kurwa i tak dalej, i tak dalej, bo słabo grać na przykład w coś. W ogóle wartości w, w obecnych czasach zostały tak spaczone, że, że przykro, przykro się nawet o nich gada. E, co jeszcze? Właśnie wywalił te wszystkie telefony. Kiedyś był, kiedyś było kilka Walkmanów na całe osiedle i ludzie wszystkiego słuchali i wszystkim się jarali. Były kasety i trzeba było przekręcać ołówkiem albo palcem i to było super. A teraz każdy ma iPhone'a i jak się rozbije szkiełko, to od razu zapierdalają do sklepu, żeby kupić nowy wyświetlacz za czterysta złotych albo drożej nawet. Nie wiem, ile to nawet kosztuje i chyba nawet nie chcę wiedzieć. Nigdy nie miałem iPhone'a. E, czy chciałbym mieć? No, już wchodzę w... Ja zawsze tak skaczę po tematach, także wybaczcie. Czy chciałem od razu, czy chciałem mieć iPhone'a? Może chciałbym mieć, ale nie wiem, jakoś mnie to nie jara wszystko. E, I ostatnie pytanie. Zostawiłem sobie specjalnie na koniec. Devil, Devil, Evil, Evil. Dlaczego jesteś niewierzący? Kompletnie nie ogarniam takiego pytania. Jestem niewierzący od, od kiedy tylko sięgnę pamięcią. E, przez cztery lata technikum rozmawiałem ciągle z panią od religii. Pozdrawiam, pozdrawiam panią Kacprzak. E, w pierwszej klasie byłem taki, Boga nie ma i chuj. Taki. W drugiej klasie byłem taki, no Boga nie ma, ale Ale i tak niech sobie pani coś tam mówi. W trzeciej klasie byłem taki, no Boga nie ma yy, i nie, nie jest w stanie mnie pani w ogóle przekonać. W czwartej klasie natomiast byłem taki, Boga nie ma, ale możemy porozmawiać. Ma pani swoje poglądy, ja mam swoje i tak możemy porozmawiać. I pani mnie za to bardzo lubiła, bo miałem swoje zdanie i nie kłóciłem się z tym, nie kłóciłem się z nią, tylko wyrażałem je i ona po prostu ze mną rozmawiała jak z równym sobie. I to była super sprawa. Na koniec czwartej klasy miałem szóstkę z religii. Za co? Za to właśnie za swoje udzielanie się i za to, że zrobiłem ten obraz z Jezusem. Taki do szkoły bodajże, chociaż ona chyba go wzięła do domu. Także mam nadzieję, że jej służy. Nie ogarniam pytanie, dlaczego... Dlaczego? Dlaczemu? Dlaczego się pisze? Jest napisane. Dlaczego jesteś niewierzący? <laughs> Jakbym powiedział, jesteś wierzący... Jakbym powiedział w poprzednim filmiku, że jestem... Cholera. Znowu się skończyło nagrywanie. I szybko. Wracaj, wracaj, wracaj. O, jesteśmy z powrotem. Pewnie znowu Snoop Dogga wrzucę albo kogoś. E, jeśli w poprzednim odcinku bym powiedział, że jestem wierzący, to by takiego pytania nie było. I to jest największy paradoks dwudziestego pierwszego wieku. Jeśli jestem ateistą, to nagle wszyscy, a dlaczego jesteś ateistą? A coś, a co się stało? A jak to, a czemu? A jak, jak możesz nie wierzyć? I tak dalej. E, jeśli na Facebooku ktoś napierdala dosłownie obrazkami codziennie, gdzie Bóg istnieje, Bóg, Bóg jest najwspanialszy, jest największą miłością naszego życia, powinniśmy mu wszystko oddawać, pieniądze. Jak, jak ateiści w ogóle, w ogóle mogą nie wierzyć? Jest wyśmiewanie ateistów tak na maksa. Takie, takie, oczywiście nie mówię, że wszyscy, ale jest różnica. Katolicy i katole. I ci właśnie katole tak wrzucają takie zdjęcia, no szachmat ateiści, ha ha ha, jak można wierzyć w ogóle w to, skoro w ogóle to nie jest takie, że, że to nie jest racjonalne, to nie ma sensu, że no miłość, miłości, jest coś takiego, że miłość przecież dał nam Bóg, jak można nie wierzyć w miłość, przecież życie bez tego było takie puste i tak dalej. I okej, ja na przykład na, naprawdę już nie będę tutaj wpierdzielał, czy, czy Bóg istnieje, czy nie istnieje, bo, bo zaraz rozpętam wojnę. E, ale jeśli ja w tym momencie wrzuciłbym e, takie zdjęcie, zaraz wam, zaraz wam powiem, które, na Facebooka, e, ja zawsze, świet, świetne to jest, zawsze, zawsze wracam do tego. Epikur powiedział świetną rzecz. Czy Bóg chce... Czekajcie, niech się otworzy. Czy Bóg, czy Bóg chce zapobiec złu, lecz nie może, zatem jest, zatem nie jest wszechmocny. Czy może, ale nie chce, jest więc niemiłosierny. Czy może i chce, skąd więc zatem zło? Czy nie może i nie chce, dlaczego więc nazywać go Bogiem? Epikur. Jeśli w tym momencie wrzuciłbym takie zdjęcie na Facebooka jako ateista, to zaraz banda katoli, nie katolików, banda katoli rzuciłaby się na mnie mówiąc, jak tak możesz mówić, obrażasz naszą wiarę, w ogóle nie, Ateiści próbują wszystko nam wypaczyć i w ogóle wszystko obrzydzić i tak dalej. Natomiast nie widzą tego, że sami paradoksalnie chcą wykpić sobie ateistów, bo wierzą w coś innego. To jest głupota i paradoks dwudziestego pierwszego wieku. Skończyli mi się pytania, także będzie krócej niż ostatnio. Ostatnio było pół godziny, teraz będzie pewnie jakieś dwadzieścia minut bodajże. No, także tym razem zachęcam. Wy-, wypisujcie ogrom pytań, żeby znowu było z pół godziny pytania, żeby znowu było z pół godziny odpowiedzi na wasze pytania, bo naprawdę lubię się tak rozgadać czasem na tym swoim kanale na YouTubie. No, także jeśli macie jakieś pytania, czy jakieś problemy, rozterki, przemyślenia, czy rozkminy życiowe i chcielibyście posłuchać, co mam na ten temat do powiedzenia, to śmiało piszcie w komentarzach, ja odpowiem na wszystkie pytania, tak jak właśnie teraz to robię i jak zrobiłem w poprzednim odcinku. E, widzimy się za miesiąc? Nie, nie za miesiąc, za jakieś dwa trzy tygodnie pewnie. E, trzymajcie się. Trzymajcie za mnie kciuki, bo zaraz zaczynają mi się egzaminy. Trzymam jeszcze za was kciuki, bo chyba jeszcze macie matury. E, no. A, i oczywiście na sam koniec jeszcze mi się skończyło nagrywanie, superaśnie. Dobra, e, to wszystko. Życzę wam miłej, nie wiem kiedy to wrzucę, miłego dnia, miłego wieczora, wieczoru, wieczora, wieczoru. E, trzymajcie się, cześć, trzymajcie się i cześć. Na razie.